Jak działasz w grupie, to jakby wyróżniasz się z tej grupy, zawsze coś tak walniesz akurat tak w punkt, że jest śmiesznie, ale na ten moment nie dałabyś sobie rady sama. Jakby musisz mieć tą drugą osobę, która prowadzi, która organizuje, a ty taki z boczku cheerleaderujesz tam po prostu i wprowadzasz tą dobrą atmosferę.
Dzięki. Ja też czułam się no na razie no tak średnio w tej roli, ale no też po to tu jestem, żeby właśnie się przetestować, nie?
Jesteś dzisiaj bezpieczna.
Dobra, super.
Zapraszamy Ciebie, Łukasz. Jeśli chodzi o prowadzenie, to nie było źle, biorąc pod uwagę, że to był Twój pierwszy raz. Ty powinieneś częściej postawić trochę na swoje, wiesz? Bo wydaje mi się, że te pomysły miałeś dobre, ale one gdzieś tam zanikały i przy innych i dawałeś sobie wejść troszkę, tak nazwijmy to, na głowę. No i w związku z tym też jesteś dzisiaj bezpieczny. Zapraszamy tam do tyłu.
Chodź, Radek.
Radek, myślisz, że jesteś bezpieczny dzisiaj?
Radek, nasza czarna owca.
Nie, szczerze, no nie. Myślę, że nie jestem bezpieczny.
Jeżeli znajdziemy jeszcze jeden, najmniejszą drobnostkę, w której oszukasz nas, to będę pierwszą osobą, która cię wykopie z tego programu.
Okej.
Ale na dzisiaj przechodzisz dalej. Przechodzisz dalej, damy ci tą szansę, ale nie spierdol tego.
Ej, ale to fajnie, bo tak, gość się nie dostał, a przyjechał, a przechodzi dalej, to na następną edycję z 20 osób tak zrobi. <laughs> Well done.
Dobra.
Dobry ruch.
Dziękuję. I w ogóle chciałem też podziękować, że...
Idź już.
Dobra, dzięki wielkie.
Widzowie, życzcie szczęścia.
Wszyscy wchodzą za mną, zapraszam. Zapraszamy wszystkie osoby z mikroportami.
Wezwaliśmy cię tutaj, bo chyba masz coś reszcie do powiedzenia. Chyba.
Najbardziej bym chciał podziękować dwóm osobom, Julii i Kasi, bo zostaję w programie. Kasia wykorzystała swój immunitet, żeby uratować mnie i żebym został tutaj z wami.
Dobra, to już możesz zostać z nimi. A my mamy was tutaj czwórkę. I słuchajcie, wiecie, że ktoś z was odpadnie dzisiaj, nie?
Jakie to uczucie? Też jesteście podekscytowani tak jak ja? Johnny.
Chodź do nas.
Dobrze wiesz, jakby, jakie błędy dzisiaj popełniłeś, wiesz o tych wszystkich małych minusikach. Stwierdziliśmy wszyscy, że
No dobra, a wy jak? Bo musi być dramaturgia, nie? To wy uważacie, bo wcześniej pisaliście, że to jest prank z tym chłopakiem, że on się wjebał. Więc jak uważacie? Że to jest ukartowane, że niby ohoho, ty jesteś zły, ale przechodzisz dalej, bo jednak ho, ho, ho. I koniec będzie historyjka, że warto walczyć o swoje. <laughs> Paolo Frisello, czy że jednak naprawdę się wjebał? <clears throat> Wywalą go przez rasizm? Co wy gadacie?
Damy ci jeszcze szansę.
Mówicie, że ustawka.
Obiecuję wam naprawdę, że jej nie zmarnuję.
Chcemy, żebyś się pokazał. To są takie minusy, które są do nadrobienia. I wierzymy w to, że jeszcze się przed nami otworzysz. Znaczy przed nimi, bo ja już sobie idę później.
Naprawdę będziemy tęsknić.
Już cię nie będzie miał kto
Bo tutaj też widziałem taki wpis na Twitterze takiego słabego gracza League of Legends. I on napisał, ten słaby gracz, że zwrócił uwagę, że na przykład wszystkie łóżka w hotelu się zgadzały, nie musieli na przykład dostawiać, bo on przyjechał i że wszystkie grupy były czteroosobowe, nie? Pięcioosobowe. Nie było tak, że o dobra, to jedna będzie sześcio, bo ty jednak tu przyjechałeś bez zaproszenia, więc no może coś w tym jest.
uratować później.
No właśnie.
Dołącz do reszty.
Nie wiem, nie wiem.
Wiesz, Oliwia, jaka nieszczęsna rola mi przypadła z kolei? <laughs> Chodź na środek. Pomimo mojej sympatii do ciebie, pomimo tego, jak patrzę na ciebie i na takiego cukiereczka, wiem, że nie nadajesz się do tego programu. Wiem, że to nie jest miejsce dla ciebie.
Ej, ta dziewczyna już jest w trzecim programie, czemu wy jej tak mówicie?
Ale to nie dzisiaj jest jeszcze czas na to.
O Jezu, <laughs> jak w Idolu.
Więc zostajesz w programie.
Co?
Jeżeli tego nie spierdzielisz, no to może zostaniesz nawet na chwilę dłużej. Także dołącz do reszty.
Wiocha, witamy wśród wilków. Au.
Ulzi i Wika, chodźcie razem, chodźcie na środek, razem. Nie bez powodu w tym
Oglądam ten program tylko dlatego, że ty go oglądasz. Cierpię, bo cierpię. No ale cóż. Wiesz co, ja nigdy właśnie nie oglądałem tego twoje 5 minut całego. To jest chyba pierwszy odcinek, który oglądam całe, bo tego pierwszego tak skipowałem.
programie bierze udział aż 20 osób. Każdy tutaj tak naprawdę ma w sobie coś. Jednak pamiętajcie, że my szukamy ludzi do pracy z nami. Osób, które będą współpracowały z ekipą Gen Z. I niestety, ale to nie jesteście wy. Odpadacie z programu razem.
Okej, dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki bardzo. Możecie podejść do reszty grupy, żeby się pożegnać.
Ej, ale... Będzie dobrze, stary.
Ktokolwiek będzie stąd odpadał każdego dnia, to nie jest dla niego koniec tej przygody.
Dokładnie, to jest początek dopiero.
To jest.
No niestety, słuchajcie, to też dla nas nie jest łatwe, ale formuła tego programu jest taka, że Będzie się to działo codziennie.
Mów się. Ty dzisiaj byłeś strasznie cichy i to przesądziło. Byłeś po prostu tak cichy, że to jest dramat, a najważniejsze, sam się wpieprzyłeś. Jak zapytałem cię, czy ty czujesz, że pasujesz i tak dalej na priv i powiedziałeś, że nie do końca. To nie znaczy, że się
A, czyli no ja to nie lubię, jak ktoś mi mówi to, ja co chcę usłyszeć, ale jak powiesz szczerze, to wypada z programu. <laughs> Kurwa, wujek Luki to jest Webster. To gość był szczery, powiedział, że na razie się nie czuje, że pasuje do programu, bo myślał, że jak prywatnie go pytasz, to że no to ci odpowiada szczerze. Nie, kurwa, źle.
tego nie nadajesz, bo pamiętajcie, że jesteście w top 20 z 5000 ludzi, tak?
<laughs> Jezu.
A co do ciebie, moja droga, to nie powinnaś odpaść dzisiaj, bo jesteś lepsza niż niektóre osoby tutaj, ale nie wygrałabyś na pewno tego programu. Więc uznaliśmy, że zrobimy ci krzywdę, jeżeli będziemy na tobie budować sobie content.
No nie pasujesz po prostu do naszego profilu, nie? Tak od razu to stwierdziliśmy, nie?
Zobacz, że tutaj byłaś, tak? Zostałaś wybrana, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś próbowała dalej.
Spodziewałeś się tego trochę?
Szczerze? Tak, bo jak ja sam siebie obserwowałem, no to byłem taki, no, zbyt cichy.
No jest mi trochę przykro, że odpadłam. No jak odpadłam, no to na pewno wrócę na razie na studia. No i co, będę jakoś dalej planować swoją przyszłość.
Ciekawe, bo jak ja bym kiedyś robił tą ekipę, nie? Że, bo ja sobie tak myślę, że może kurwa zaufać ludziom raz jeszcze, taki ostatni rajd, ale ja to bym takich kurwa <laughs> powybierał, <laughs> że to, nie wiem, ja jakoś mam, nie? Że od razu się poznaję na tych kurwa ludziach. <laughs> Do wywiadów mi się zgłosiło pełno osób. Od razu wziąłem właśnie tą Weronikę i chuj dobrze robiła te wywiady. <clears throat> No jeszcze wziąłem taką Kasię, ona akurat była słaba, no to tam, no to 50-50. <laughs> Mi się trafia. Raz dobrze trafiam, teraz nie. A koniec, o Jezu, kiedy zrobię odcinek? Nie mogę się doczekać. <laughs> A oni będą robić nowy kanał na nowa grupa się będzie nazywała? Srenzi na przykład? Bo Genzie to oni dalej nagrywają tamte stare Genzie, tak? Czy jak?
Ochronisz swoją galaretkę, wygrywasz. Zajebiste, kurwa. Ochronisz swoją galaretkę.
Kto ochroni swoją galaretkę, wygrywa 200 zł.
Jeżeli stracimy więcej niż połowę swojej galaretki, to
Kurwa mać, ja pierdolę, oni zarabiają kilkanaście albo kilkadziesiąt tysięcy, a ludzi, o Boże, kto kurwa wygra 200 złotych? <laughs> Na pewno im bardzo zależy, żeby ochronić galaretkę. Ochronisz galaretkę, wygrywasz <laughs> 200 złotych.
automatycznie przegrywamy. Będzie kilka konkurencji, a naszym zadaniem jest obronić galaretkę.
A co to kto to jest?
Nagrywaliśmy, jak
To jest ten Mortalcio, Jezu, on wygląda jak teraz... Kurwa, to był normalny gość, a teraz wygląda jak gówniarz. Jakiś 14-letni. Co on sobie zrobił? No wygląda jak taki kurwa dzieciak dorastający. A był normalnym gościem, on w Fame MMA walczył. I to dobrze walczył.
widzieliście wstawki do filmu, przebitki drużyn, jednoosobowych, ale drużyn i w trakcie
Czy to nie jest on? Co oni mu zrobili? Bo to już był dorosły chłop swego czasu.